Witajcie w powtórce Leopardem 1 w losowaniu na 10. tiery na mapie Erlenberg, tym razem w trybie bitwy standardowej, więc troszkę więcej czasu nasi bohaterowie tutaj mają na dokończenie i ustalenie wyniku. Ale co najważniejsze, tutaj bohater wziął zestaw totalnie pod spota. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Mamy po dwa czołgi lekkie na stronę. I fakt, może się zdarzyć, że te dwa lighty wyparują w mgnieniu oka, no ale raczej takiego zestawu się nie bierze przy takich losowaniach, no ale mniejsza z tym, może po prostu nie ma zaufania do tych lightów, chociaż nasze wydają się być nieco bardziej doświadczone niż przeciwnika. Miejmy nadzieję, że tak to właśnie będzie wyglądało, chociaż widać to nawet po samym rozjeździe, że EBR pojechał na inną flankę niż Manticora i sobie nawzajem spota nie kradną. Popatrzcie, co dzieje się tutaj na E6, E7, coś takiego. Przecież jakby bohater pojechał gdzieś w to miejsce, co jest lodówka, to miałby chyba czyste bicie na E5. Czekajcie, jak to wygląda z góry. No, być może by coś tam był w stanie dla siebie złapać. No, na pewno miałby bicie na te pojazdy, które byłyby przy tym okienku, przy tym przejeździe przez budynki, przez te ruiny. Ale mniejsza z tym. Na razie po prostu stoimy i kampimy, typowe zagranie dla Leoparda. Niestety my już straciliśmy obiekta 277. Jest to pojazd, który na tej mapie sporo mógłby ugrać. No i teraz ten strzał w obiekta 430U. Jakbyśmy chwilkę poczekali na nieco pewniejszą sytuację, to mogłoby to po prostu wejść, byłoby spoczko, a tak, no niestety strzał w plecy, ale bohater w tej powtórce zrobi 10 kafli. Jestem ciekawy jak. Na razie lodówce chyba nie weszło tak, jakby tego chciała. A szkoda, bo Leoparda można by o tak wysłać do garażu lodóweczką, tylko no chyba nie przebiliśmy, no życie. Zdarza się, druga strona niestety dość mocno oberwała. Stamtąd już nawet nasz kołowiec dał dyla, bo jest, zobaczcie, tam jest osamotniona lodówka, która za momencik dostanie spota. No i nasza drużyna w mieście będzie miała zapewne plecki. Strata 3 czołgów i prawie 3000 HP, ponad prawie 4000 HP już. No nie wygląda dobrze. Tam lodówka za chwilkę będzie do garażu, nie ma jak się schować. Tam o ile TVP kładuje, to Rinoceronte zapewne ma pociski, a my znaleźliśmy fajny przestrzał na E5. Będzie ciężko trafić, no ale coś może się uda. No właśnie. Cofnijmy się nieco. Ona robi To jest właśnie ten peszek. Jeśli chcesz kogoś trafić, to nie bardzo siada. 5 czołgów w plecy, ale to 430 stoi tak totalnie bokiem. I przykro by mi było, gdyby po raz kolejny z tak dobrym działem to nie weszło. Mamy tutaj 0,27 celności. Można by to jeszcze zdecydowanie podkręcić, ale nie wiem, czy bohater aby na pewno moim zdaniem wziął dobry zestaw, bo tutaj ja bym chociażby wziął, nie wiem, nawet na takiej mapie można nawet wzmocnienie, dosyłacz. No i co tam trzecie? No właśnie, no tutaj to już może być różnie. Kto chce, to niech sobie coś weźmie. No ale no Leopardzik to działo ma dobre i co najwyżej można by doinwestować w DPM. Jeśli nie macie co wstawić, to zawsze wstawcie w wentylację, no. No ale na razie sytuacja wygląda naprawdę ciężko, chociaż nieznacznie odrobiliśmy straty tutaj K91. Zastanawiam się, czy nie wstawić z tego pojazdu powtórki z Pilzna. Gościu zrobił 10 tysięcy jeszcze przed buffem tego pojazdu, więc to może robić troszeczkę wrażenie na niektórych. No i miasto jest już zdecydowanie przegrane, tam kołowiec lekko, można powiedzieć, podświetla drużynę przeciwnika dla lodówki, dla Carro, ale my tutaj wspieramy naszego ziomka w Plutonie w walce z K91, która nie jest do końca może wyrównana, no ale trzeba tutaj pomóc. Manticorka ma dość mało tych punktów HP, a lighty będą nam zdecydowanie potrzebne, chociaż to my mamy dwie sztuki, a przeciwnik nie ma. My mamy jedną sztukę, a przeciwnik nie ma ani jednej, więc trochę słabo. No i nasz plutonowy trafia do garażu, tam EBR może coś podświetlać. W kapie póki co nikogo nie ma, jest to bardzo dobra informacja, tylko że tutaj no cofnijmy się troszkę tak, żebyśmy byli poza spotem, bo no właśnie taki TVP jakby wjechał w odpowiednim momencie, byłby w stanie nas wykryć bez większego problemu, a tak T62 możliwe, że dostał spota, bo jest na zbyt otwartej przestrzeni, pojechał zbyt pewny siebie. K91, można go skończyć, kończmy lufy w takiej sytuacji, nie strzelajmy tutaj. Bohater widać, że nie do końca chyba wie, co się dzieje, tam nawet lodówka dostała spota, popatrzcie, bohater nie do końca patrzy na minimapę, tak mi się przynajmniej wydaje, a to jest duży błąd, nieważne na jaki tiery gracie, minimapa to podstawa. Tutaj wsteczny, strzel wtedy, bo możesz dostać spota, ja wiem, bohater ma cichy układ wydechowy, ma CVS-a, ma optykę, ale ryzyko czasami jest zbyt duże, zwłaszcza że tam gdzieś czai się lodówka, no przynajmniej T62 skończył tego K91, ale jakim kosztem? My mamy okazję skończyć TVPK i to się udaje, no ale Nasz Magic ma problem, bo spotkał lodówkę na blisko i ona raczej z takiego dystansu się nie powinna pomylić i się nie pomyliła, więc dla nas problem. Nasza lodówka za to trzyma się niezwykle dobrze i to trzeba przyznać, że póki co jej się udaje, a tam mogłaby oddać parę fajnych strzałów, chociażby w Grilla czy w Rhinocerontem, no nawet Lewandowskiego bok, czy tam nawet z APK może wejść i przychylić nieco szale zwycięstwa na naszą stronę. E5 ginie, czyli najgorszy, jeden z najgroźniejszych przeciwników w przeciwnej drużynie trafia do garażu tak samo jak nasza lodówka. No i pytanie, ile HP mają rywale i po tak długim czasie ktoś decyduje się na wjechanie w kapa. No prawdopodobnie miało to miejsce. Zdecydowała ta osoba to zrobić się dopiero w momencie, kiedy ta linia była zabezpieczona, bo bez tego można tam ryzykować naprawdę bardzo wiele. Tam nie ma za czym się schować. Jedyne, co nas chroni, to jest nasz kamuflaż, a bądźmy szczerzy, ani dzik, ani grill, ani lodówka, ani Rhino, ani 60 TP nie mają tego kamuflażu na tak dobrym poziomie, żeby móc konkurować z zasięgiem widzenia po prostu ze zdolnościami spoterskimi EBR-a. Tutaj mamy grilla. I czemu bohater nie załadował hajka? Przecież ten grill świecił się tak bardzo długo, że to prosiło się o tego hajeczka. Mamy 6000 na naszym koncie. Za chwilę prawdopodobnie wbijemy kolejne parę tysięcy. Chociaż kto wie, Carro będzie miało tutaj bardzo duże problemy. Jest na hita dla obiekta. Tak samo grill tam podjeżdża. No i Carro trafia niestety do garażu, a my możemy za chwilkę dostać spota. Kap leci nieubłaganie, ale EBR przynajmniej wykrył tego gamonia, który nam przyjmuje bazę, więc istnieje szansa, że zdekapuje, a my jesteśmy na spocie. Lodówka może w nas tutaj mierzyć. Lecą pociski. To było prawdopodobnie od 60 TP, bo wątpię. Oj, tutaj bohater bardzo słabo przycelował, ale za to miał ogromną ilość farta. Grill strzelił nas za 0. No i w końcu załadował haeczka. Dwa strzały. Jeśli nam nie polosuje, to dwa strzały w tego grilla i tracimy cenny czas. Niestety w tym momencie Arta strzeliła. Wiemy, że jest gdzieś w okolicach naszej bazy. To jest w ogóle ciekawe. No ale tak, ona przejechała, Lewandowski w nas strzelił. No właśnie, za bardzo się w tym miejscu odsłoniliśmy, ale przynajmniej wtedy temu grillowi nie weszło, więc mieliśmy odrobinę farta. 3 fragi, 8000 na naszym koncie. Jedzie lodówka na blisko. Jeśli ona nas teraz trafi, to będzie garaż. Nawet za PK możemy trafić. No niestety do garażu, ale tam Rino po drugiej stronie. Tu już trzeba mieć zwykły pocisk. Jest do nas bokiem.
Udaje się, niestety jesteśmy teraz nawet dla hita dla Lewandowskiego, więc trzeba bardzo uważać. Tam lodówka gdzieś na naszych plecach, Arta strzela. Trzeba tego gościa we fale naprawdę nieźle dorwać. No i przy okazji Kołowiec dorwał Artę, ale tak ten pocisk jakby leciał z innej strony, ale to ja jestem ślepy najwyraźniej. A Lewandowski jedzie totalnie środkiem, my się odbijamy. Ciekawe, czy dostaniemy spota. W teorii nie powinniśmy na tym zestawie, ale w praktyce może być z tym różnie. I gdzie jest lodówka? Na razie pompujemy lewego, no trzeba. Jest jeszcze na dwa strzały lodówka, w sumie w zasadzie też, ale na dwa hajeki. Teraz dostajemy spota, jesteśmy w takiej trochę pułapce, bo Lewandowski może mieć na nas bicie. Teraz ma na nas bicie. No właśnie, czemu bohater tak pojechał? Nie mam pojęcia. Musimy jednak teraz w tym momencie liczyć na to, że Kołowiec dopadnie tą lodówkę i później wspólnie zajmiemy się Lewandowskim, bo tak to być nie może. Leopard jeździ naprawdę świetnie tutaj, praktycznie 70 na godzinę na tym zestawie, więc nie ma tragedii. Lewandowski mierzy, pudłuje, tak samo jak spudłowała ta lodówka. No i w sytuacji, gdzie było 6-0, czy tam 5-0, wychodzimy na prowadzenie w końcu po tak długim czasie. 4 minuty do końca bitwy, 9000 na naszym koncie. Możemy zrobić nawet dyszkę, jeśli tutaj dobrze zapolujemy na tego Polaka. Ale przede wszystkim jest najważniejsze jest to, że mamy te oczy w postaci kołowca i nie musimy ryzykować spotem własnym. Ewentualnie ten kołowiec też może przyjąć na siebie jeden strzał i w tym czasie możemy zawsze skończyć tego Lewandowskiego, no ale to nie jest Pluton, to nie jest turniej, to nie jest gra drużynowa. Tutaj na randomku przeważnie każdy gra pod siebie, więc musimy bardzo uważać. Co nie zmienia faktu, że tak czy siak ten kołowiec jest doświadczonym graczem i może tutaj dojdzie do jakiejś wspólnej gry zespołowej i chętnie bym to zobaczył, no ale może być z tym mały problem. Bohater ma ponad 120 pingu, momentami nawet 200. Widzicie, jak to się mu teraz zaczęło ciąć. Także troszkę lipa z tą stabilnością jego połączenia. Lewego jak nie było, tak nie ma. Zmieniliśmy zupełnie flankę. Tutaj sojusznik już z garażu praktycznie pisze, żeby kapować. Czy to jest dobry pomysł? Powiem tak, jeśli kapował BBR, to on może przyjąć w kółko za 0. On może sobie przyjąć jeden strzał i raczej nie trafi do garażu, ale w każdym innym wypadku to Może się nie udać, ale presję kapa tak czy inaczej trzeba wymóc, bo jeśli Lewandowski dobrze się okopie w mieście, to będziemy mieli duży problem. Wyjeżdża na sam środek, pierwszy strzał z goldzika, wchodzi za zero. My dostajemy spota, cofamy się, EBR jest na pewno zagrożony, jeszcze dwa strzały w tego polskiego kolosa. Swoją drogą na ruskim serwerze testują inną polską konstrukcję. Także jestem ciekawy, co z tym będzie. Mamy przekroczone 10 tysięcy, a Lewandowski unieruchomiony, poddał się, no i mamy 5 fragów i ponad 10 kafli na naszym koncie. Mam nadzieję, że taka powtórka Wam się podobała. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym materiale. Na razie, cześć i czołem.